Cześć, witam wszystkich. Witam wszystkich. Jakiś tam kuponik dzisiaj zagramy, co prawda nie ma za dużo meczy. Ciężkie mecze, tym bardziej pierwsze mecze przed rewanżami też różnie potrafi być, jeśli chodzi o ilość strzelonych bramek, ale coś tam zaryzykujemy. Tutaj ten wczorajszy nasz kuponik, fajnie 19 punktami wygrali w nocy. Ktoś mi tam pisał. Tu jeszcze taki fajny wieczorem też mi wszedł. Także gdzie on jest tutaj? To był kuponik na live. Fajny kurs, więcej niż 3,5 i mniej niż 2,5, jeśli chodzi o Islandię. 207, 560, 360 zł prawie do przodu, tak? Wczoraj było sporo na zielono, wypłaciłem sobie oczywiście 5000. Znowu mam dwa do dyspozycji. Zobaczymy, co tu dzisiaj z tej Ligi Mistrzów. Czekajcie chwilkę. Mecze towarzyskie. Ok, tego nie chcemy. Chciałem Was poinformować, że mniej więcej od połowy września będziemy dziennie robili live'a na żywo. Dziennie będzie nakręcany filmik z kuponami naszymi. Kolejny filmik to będzie filmik, który będziemy analizowali Wasze kupony, które będziecie mogli wrzucać na naszą stronę internetową. Będziemy też mieli fajny sklepik z gadżetami robionymi pod Was. Dziennie będzie konkurs, do wygrania będą bony, do wygrania będą właśnie gadżety z fajnymi napisami. Będzie strona internetowa, będzie Instagram, więc będę liczył na to, że też będziecie kuponiki mi podsyłali to, co Wy obstawiacie, a ja każdego dnia o równej godzinie, umówimy się na jakąś godzinę, będę to analizował ze statystykami z ostatnich tam kilku miesięcy, powiedzmy, tak? Ale to dajcie nam jeszcze chwilkę, jeszcze musimy sobie załatwić studio i wszystko pozakładać. Także myślę, że od połowy września już na pewno z tym ruszymy. Co tutaj? FC Kopenhaga. FC Kopenhaga słabo, co prawda, w tym sezonie. 10 bramek strzelonych, więc ja myślę tutaj Trabzon, czekajcie, czekajcie. Plus 1,5 gola. Bardzo prawdopodobne. Ja obstawię, że druga drużyna strzeli gola. Dużo lepiej się prezentują. Bodo. Sztuczna murawa. Bramek może być bardzo dużo. Pamiętamy pamiętny mecz, jak na wyjeździe przegrali 1-0 w dwumeczu, po czym u siebie zrobili ósemkę, było 8-0 i jest ta sztuczna murawa, nie każdemu to pasuje, jest to jakaś ich tam przewaga. Myślę, że tutaj nie będę stawiał na nich, ale obstawimy liczby gole albo plus 1,5, albo że pierwsza drużyna strzeli gola, złoty 19. Ja myślę, że liczba goli plus 1,5. Trzeci mecz, Rangersi PSV. No, PSV u siebie jest dobre, także Rangersi będą musieli na swoim stadionie starać się wygrać.
Nie będzie łatwo, bardzo trudny mecz. Pierwsza drużyna strzeli gola. Nie, tego nie będę. Liczba goli albo plus 1,5 obstawimy, albo pokażcie mi tylko rzuty rożne. Pierwsza połowa, liczba goli 1 zł 37. Już jest ok. Jeszcze od września Wam tylko na szybko powiem. Będziemy robić też taśmy. Będziemy mieli kuponiki za większe kwoty. Będziemy obstawiać po 1000, 2, 3000 z takimi bardziej pewnymi meczami. Ale to jeszcze chwilkę. Liczba rzutów rożnych 8,5. Zaryzykuję. Złoty 58, bardzo fajny kurs. Myślę, że te 9 rzutów rożnych w tym meczu będzie. Sprawdzimy jeszcze tylko koszykówkę, albo nie, zakłady specjalne. Zobaczmy super ofertę. Tutaj widziałem, można snookera obstawić. Francja z Włochami powinna wygrać. Koszykówka, jest to mecz towarzyski. Odpuścimy. Ale tutaj. Kyrgios, myślę, godzina 20. Myślę, że bez problemów odpali i będzie chciał mecz wygrać. Tutaj jest 3,29. Ja obstawiam za 3 paczki. 868. Trabzon, Bodo plus 1,5. Rangersi. Teraz się zastanawiam, czy nie zmniejszyć tych Rangersów i dać, że po prostu będzie 1,5 gola. Tak też zrobimy. Liga Mistrzów, Rangersi. Liczba goli plus 1,5. Może będzie to pewniejsze. 3 paczki, 4 do wyciągnięcia, więc myślę spoko. Ja bardzo Was proszę, jeszcze polećcie może znajomym. Tak jak mówię, od połowy września ruszymy dzień, każdego dnia będzie po 3-4 filmiki. Będziemy analizować Wasze kupony, będziemy analizować nasze kupony, będzie transmisja na live, czyli będziemy grali, wybierzemy sobie jakąś fajną godzinę, gdzie jest więcej meczy i na żywo będę obstawiał przynajmniej te tam 5 stówek każdego dnia, tak? Zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, napiszcie tylko, czy dobry pomysł. Polećcie, zasubskrybujcie, będę wdzięczny. Bardzo Wam dziękuję, wszystkim życzę zieloności. No i trzymamy kciuki, tak? Wieczorem się widzimy, zostawcie komentarze, jak tam uda się Wam trafić. Dzięki wielkie, do jutra, hej.